Sami tego chcieliście, okej? To wy byliście ciekawscy, nie ja.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Dokładnie tak jak powiedziałem. Wy o to prosiliście. Ja tego nie chciałem. Pisaliście mi o tej bajce w komentarzach. Więc tak, dzisiaj obejrzymy ciekawskiego George'a. Ale coś mi się wydaje, że w tym wypadku ciekawość to pierwszy stopień do piekła. A propos piekła, to jest tak ciepło, że już się spociłem. A jeszcze nie zacząłem komentować. No ale nieważne, chodźmy pooglądać, jak jakaś dziwna małpa próbuje podbić planetę.
Życie małpy w wielkim mieście pełne jest niezwykłych doświadczeń.
Życie małpy w wielkim mieście jest... Co?
Życie małpy w wielkim mieście.
Ja tą bajkę oglądam pierwszy raz i ja już wiem, że ona będzie srogo powalona.
Życie małpy w wielkim mieście. Ale ma swoje minusy.
Jednym z nich jest to, że małpy nie żyją w wielkim mieście jak człowiek. Nie jeżdżą autami, nie machają łapami do pasażerów w autobusie. Nic z tych rzeczy nie robią małpy.
Jej, jej.
Wow. Wow.
Eee, proszę mi tutaj tyle nie kaszleć, bo mi film zdejmą.
Whoa, I see stars with that one.
Dobrze by nam zrobiło wiejskie powietrze, co?
Jeszcze jak?
Pan w żółtym kapeluszu świetnie wie, kiedy lepiej pojechać z małpką za miasto.
Pan w żółtym kapeluszu. No tak, no dajmy imię małpie, ale nie panu w żółtym kapeluszu. Może od razu nazwijmy go pan w żółtym kapeluszu i żółtej marynarce, który prowadzi żółty samochód. Po co zdrabniać? On ma nawet dom żółty. Kurwa, dom.
Weź teraz głęboki wdech i napełnij płuca świeżym wiejskim powietrzem. Ah, miło znów tu być, prawda? Prawda?
Hola, hola, hola. Ja tu jestem pierwszy raz i jeżeli bym mógł, to już chętnie bym stąd wyszedł.
This shit, I'm out. No.
Możesz wypuścić świeże powietrze. Jest go tu więcej.
Było. Było go więcej, dopóki nie zacząłeś mówić. Każdym wypowiedzianym słowem zużyłeś tylko dużą ilość cennego powietrza. Cennego, świeżego powietrza. To by nie jest potrzebne. Dla George'a tak.
Three, two, one, go!
No tak. A potem się dziwić, że dzieci jakieś pojebane i po lampach skaczą. Tego uczą bajki. Chodzić po schodach? Phi.
Bill postawił u siebie klatkę dla królików.
To, to jest klatka dla królików? To są jakieś króliki mutanty, czy co? On ma króliki, nie konie. Po co królikom taki duży wybieg?
Chcesz zobaczyć króliczki?
Uhu, lepiej mu nie pokazuj, bo nic z króliczków nie zostanie. Zapamiętajcie te słowa.
I proszę. Dzień dobry, jest z panem George? Jest z panem George?
Chuj z tobą, panie żółty kapelutek, gadaj, czy idzie z tobą małpa. To ona robi kontencik, nie ty, ty jakby. Bajka się nazywa Ciekawski George, czy Ciekawski pan w żółtym kapeluszu i żółtej marynarce prowadzący żółty samochód prosto do swojego żółtego domu, w którym ma żółte obrazy i żółty dywan razem z żółtą po...
Skąd wiedziałeś, że idziemy? Skąd wiedziałeś, że idziemy?
A wiesz, coś mi gównem zalatywało z bramy.
Wiecie, mam teraz króliki, zobaczcie!
Po co mi pokazujesz króliki? Kogo interesują króliki? Jak zaraz obok jest małpa w czerwonej czapce. Co mnie interesuje twoje zapiździałe króliki?
George nigdy wcześniej nie widział królika z bliska.
Prawdopodobnie też nigdy wcześniej nie jadł pasztetu.
Podobają ci się, George?
Tak, zakochałem się już we wszystkich. Rozrzucaj kwiatki, dawaj biały czy tam czerwony dywan, zaraz biorę ślub ze wszystkimi.
Mają imiona?
Jasne!
Jasne, ten to jeden, ten to dwa, ten to trzy, ten to cztery. Jeżeli jeden, dwa i trzy zdechną, to wciąż mam cztery, no nie?
Jest Puszek, Śnieżynek, Kasztanek, Kropek, Czarnouch, Kitek i Herbert Nenninger.
No tak, nazwijmy wszystkich ich znakami szczególnymi, ale ty będziesz Albus Percival Wulfric Brian Dumbledore i chuj!
A to ich mama.
Co je w klatkę walisz, George? W ogóle, jak dziwnie się mówi George, jak George mi się kojarzy tylko ze świnką Peppą. W każdym razie nie strasz innych, okej? A żeby ci tego palucha odgryzły tam ty.
Chcesz pogłaskać?
<laughs> No co, no, chcę spróbować.
Kasztanka, Śnieżynka?
Albusa Percivala Wulfrika Briana Dumbledora.
Puszka. On jest super.
On jest super. Nie to co reszta, darmozjady.
Ale zanim pogłaszczesz króliczka, powiem ci kilka ważnych rzeczy. O nie! Teraz muszę porozwozić gazety. Teraz muszę porozwozić gazety.
O nie! Nie mogę dać ci pogłaskać króliczka na trzydzieści sekund, bo muszę zapierdalać rozwozić gazety. Juuu, daj mi pogłaskać króliczka!
Niestety.
O, o, to jeszcze kilka sekund temu było zamknięte. Ja nie wiedziałem nawet przez milisekundę, żeby oni to otworzyli, a nie mrugałem.
Przyjdź jutro, pogłaszczesz wszystkie.
Widzisz jaki proficik? Dziś mogłeś tylko puszka, a jutro będziesz mógł Albusa Percivala Wulfryka Briana.
Trudno, będziesz musiał zaczekać do jutra.
Trudno, dzisiaj dieta.
Zaraz się popłaczę.
O, George nie mógł wytrzymać. Czekać cały dzień na głaskanie króliczków?
No nie, nie da się czekać całego dnia na głaskanie króliczków. Dawaj mi te króliczki tu i teraz. Dawać mi je, bo nie wytrzymię.
Wychodzisz?
Nie, skaczę po schodach dla zabawy. Mam nadzieję, że w końcu sobie ten głupi ryj rozwalę.
Bądź grzeczny.
Ja będę, ale nie wiem jak króliczki.
George chciał dotrzymać króliczkom towarzystwa pod nieobecność Billa. Były takie spokojne, takie ciche, były takie spokojne, takie ciche,
Bo spały. Każdy, gdy śpi, jest spokojny. Prawie każdy, bo mój pies jak śpi, to potrafi mi sprzedać kopa prosto w twarz.
takie puszyste. Króliczki, króliczki.
Króliczki. Tak, wiem, że to są króliczki. Nie musisz mi powtarzać dwa razy. Widzę, że to są króliczki. Wiem, czym jest królik. Królik to królik, to nie słoń. Króliczki, słonie. Słonie, króliczki. Zrozumiałem. Słodkie, puszyste króliczki, a nie wielkie i groźne słonie.
Bill się nie obrazi, jeśli George pogłaszcze jednego, tylko raz.
Ha, ale cio z tego George'a. Nie to co brat świnki Peppy. No, niezłego jumpscare'a zafundowałeś króliczkom.
Króliczki były takie spokojne i ciche.
I puszyste. Tak, wiemy, króliczki, króliczki.
Króliczki, króliczki. I szybkie, tak szybkie, że trudno je było dostrzec. Tak szybkie, że trudno je było dostrzec.
Gdzie te króliki? Widzowie, widzicie je? Bo ja widzę tylko jakąś głupią małpę, która wywaliła się na mordę. Ale króliczków nie ma nigdzie.
A pogłaskać nie dało się ich wcale. No i do tego w ogóle nie chciały słuchać. Ich mama wiedziała, że ma zostać w klatce, ale George wolał więcej nie ryzykować.
Ta bajka nie powinna się nazywać Ciekawski George, tylko jakaś głupia małpa, która odstawia krzywe akcje. I od razu wiadomo, jakiego pokroju osoby grają w Fortnite'a.
George postanowił sprawdzić, ile króliczków uciekło. Policzył ich miski. Siedem.
To brzmiało, jakby on bardziej jakieś rytuały godowe odprawiał. Albo rzucał jakąś klątwę. Nie wiem, jakby ja się troszkę przestraszyłem, nie? Co jak mi zaraz jakiś George na twarz wyskoczy?
Czyli musiał złapać jeszcze siedem. Przynajmniej nie ucieknął mu z podwórka.
Mam dziwne wrażenie, że w tej bajce wszystko otwiera się samoistnie. Pierw zamek od króliczków, teraz brama, która też wcześniej była zamknięta. Czy on chwilę temu na pewno liczył te miski? Czy może jednak to były zaklęcia?
Tak, jakby to, to koniec, tyle. Nie wiemy co z króliczkami, nie wiemy co z George'em, nie wiadomo co z panem, który musiał iść rozwozić gazety, nie wiem co z panem żółtym kapeluszem, nie wiem co z panią mamą króliczek, która została zamknięta sama w klatce. Nie ma dalszego wątku. Koniec historii. Tak, koniec. Jakby... Po!
Mam chusteczkę haftowaną, co ma cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie pocałuję. A chusteczkę haftowaną tobie podaruję.